Stream.
Cześć wszystkim. Wbijajcie na mój kanał.
Czekaj, czekaj. Czekaj. Witam widzowie, mam nadzieję, że już się schodzicie.
Witam, witam wszystkich. Zapraszam na kanał Vitrox.
Dzisiaj jak widać będzie... Proszę... Chcę się powitać z widzami, tak?
Zapraszam na kanał Vitrox, tam mamy streamy codziennie o godzinie 18 do 20.
Nie, proszę nie wbijać, to jest jakiś no-name, nie ma w ogóle widzów w porównaniu do mnie.
Jaki no-name. Wiecie, ile zarabiam miesięcznie? Wysłać wam fotę, ile zarabiam miesięcznie? No, to mogę wam pokazać, jak chcecie.
No pokaż.
150 tysięcy.
Co?
Tygodniowo.
Co?
Z donate'ów i z ten, nie?
Ty, gdzie się ustawiało te ogólne takie dla Lola? No, jak to nazwać?
Ustawienia w LoLu?
Ta, ale te, że wiesz, wysoka jakość i tak dalej. A to w rozgrywce trzeba, nie?
Grze. No, to po prostu włącz ten.
No z botami łączę, nie?
Mhm.
Tylko dodam wszystkie boty, żeby wiesz,
Ja wiem, no.
żeby FPS pokazywał normalnie, a nie, jak sam będę na mapie, to wiadomo, że będę miał niskie. Dodaj bota, dodaj bota, dodaj bota. Dodaj bota, dodaj bota.
W ogóle miałem, w ogóle w tej grze Wukongiem, w tej grze Wukongiem, nie?
Dodaj bota. I dodaj bota. I dodaj bota. No nie, co?
MVP miałem w tej grze Wukongiem.
Ja, MVP miałeś? MVP? Miałeś MVP?
Oglądałem ten odcinek, co Freeze te pytania odpowiadał, ile zarabia.
Dobra, nie mów tu, nie reklamujemy takich kanałów, tak? Tutaj.
Jebać Freeza typowo.
Nie no, tak nie mów, ja go lubię.
Bogaty. A. Ja też go nie lubię. A wiesz, że ostatnio zacząłem go oglądać?
<laughs>
<laughs> A wiesz dlaczego?
Jaki dzban. No, dlaczego?
A wiesz dlaczego? Bo mu zazdroszczę.
Boże, za 50 sekund dopiero mnie załaduje.
Bo mu zazdroszczę.
No to dobrze, to mu zazdrość. Boże, ty jesteś lamusem.
Bo on ma fajnie taką, ale no nie patrz, fajnie ma taką ekipę, co mieszkają w takim chacie, sobie odpierdzielają imprezy itp. Ja bym tak chciał. PZ dodał nową nutę.
To musisz ten.
Obrazy. Obrazy Polocka. No zrobimy tak, no patrz, nie.
Musisz się poznać z Freezem.
No, a jak coś Freeze, nie?
Nie no, musisz się poznać.
Freeze jak coś, to wiesz. Co to jest? Ej, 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 ej.
Co jest?
Ogarnij to, ogarnij to.
No co jest?
Pato!
Ale co Pato?
No czekaj, już ci wysyłam.
Pato streamer?
Nie, sam jesteś pato streamer. A jakaś duża aktualizacja jest w LoLu.
Przecież ty jesteś.
150 megabajtów.
Że ja już jestem ten. Załadowany gościu. Ja już gierkę robię, to co jak ten.
Brało ci się tobie wszystko to?
No ja by mi się wcześniej pobierało, jak ty grałeś właśnie. Ty!
Jak ten. Zero widzów mam, co jest? Ja na pewno... Kurde, dobrze odpaliłem streama? Vitrox.
Co? Nie wiem, ale jak coś jak Fritz oglądasz, nie? Słuchaj, <laughs> to... Bo mogę dołączyć do waszej ekipy? Proszę.
Ogląda jedna osoba, ty.
Ja jestem bardzo śmieszną osobą.
Jesteś śmieszną osobą?
Jestem zabawną i w ogóle i chciałem ci wysłać, jak taki na LoLu była jakaś taka dziwna postać, taki śmierć taka. Miałeś to?
Co? Nie.
No na LoLu miałem wyświetlić.
Nie miałem tego. Oj, Vitrox, coś ten, jakieś masz zwidy.
Nie. Jestem. LOL z kolegą, bo tak.
<laughs> Przestraszył się.
<laughs> No nie miałeś coś takiego na pewno. A bo ja Aha, bo ja PBO, ja się zastanawiam, czy mam takie aktualizacje, nie?
Vitrox się boi duchów. No.
A wiesz co odpaliłem?
Co odpaliłeś?
PBE. Wcale nie boję się bólu. O, patrz! Patrz, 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 patrz.
Co mam patrzeć?
Mam, patrz to. Patrz to, to jest nowa postać?
Czekaj, bo ja ustawienia muszę to zrobić.
Nowa postać, czy co? Patrz to.
No to mi to wyślij najpierw, to ci powiem, dzbanie jebany.
Wysłałem ci. To jest skin do jakiejś postaci.
O, jakość postaci, średnia.
Widziałeś to?
Średnia, czekaj, czekaj. Średnia.
Widzowie, wiecie co to jest, czy nie?
I średnia. Okej. Ale to musiałbyś pokazać na streamie, żeby to było widać.
Nie chcę mi się odpalać streama. Ale Fritz, jak to oglądasz, to serio daj mi dołączyć do ekipy. Ja się przeprowadzę do Krakowa.
Ty, mam 60 FPS-ów i tak. Aha. Mimo że dałem na średnią, ogarniasz to? Czemu tak jest, kurwa?
Ło, punkt kontrolny osiągnąłem. Trzeci poziom bohater, osiągnięto punkt kontrolny przed trzecim poziomem honoru. Yeah. I dwa fragmenty kluczu dostałem.
Aha! Umiarkowanie wysoka. Już chyba wiem.
Otwieram skrzynkę, otwieram skrzynkę. Mi braknie?
Jaką skrzynkę? W czym?
W tym Jimmy dropnął. Ja pierdolę, czemu postać mi dropnęła? Teraz mam 17 tysięcy esencji.
Umiarkowanie niska? Jak wygląda LOL w ogóle na tych niskich, bo ja nie wiem.
Fajnie, nieźle. Dobra, sprawdzisz to czy nie?
Ale co mam sprawdzić?
Za co ci wysłałem? Patrz,
No Boże święty, odpierdol się ode mnie.
weź zobacz tylko.
Przecież to nie jest duch, tylko to jest dżin. Skin dżina, debilu. Nowy.
Tak myślałem. To zajebisty jest ten skin.
No tak, tam masz pakiet za 2,5 tysiąca RP.
Ja wczoraj, ale zarąbisty.
Aha.
Widzieliście widzowie tego nowego skina do Gina?
Ej, czaisz to?
No.
Że mam mniej FPS-ów jeszcze? Na niższych ustawieniach?
Chuj z tym chodzi.
Jak to możliwe?
Nie wiem. Miałem po 60 normalnie, a teraz mam 56. Ale robię te boty, patrz to.
Pytaj się może widzowie się dowiedzą, doradzą ci, jak to się ten
Czekaj.
robi.
No to chuj, daję na wysoko z powrotem, zobaczymy. Ale patrz, jak robię te boty.
Ale nie ma lagów na tym.
No nie ma, ale FPS-y, nie? Mi się ciężko farmi w ogóle miniony. O to mi chodzi, bo ogólnie ładny obraz jest i tak dalej, tylko ciężko się gra w Lola na takie FPS-y. Patrz, 40 mam kurwa teraz.
No, 45 masz.
A miałem po 60, to mi się coś zjebało jeszcze bardziej.
Zabijesz tą Leonę, dawaj.
No zaraz, czekaj. Ten Wukong mi całą farmę zabiera. Jest przyjebany jakiś.
Walić bota. Jak coś, panowie, nie grajcie z nim. Panie.
Patrz, tego zabiję zaraz.
Patrzę, teraz.
Ej!
Wyjmij się, co? Wywaliłeś się?
No, ale ja w ogóle itemów nie kupiłem, nawet nie zauważyłem. Gdybym miał itemy, to bym już zabił ich obydwóch, ale okej.
Ale noob, nie? Nie oglądajcie go, przyjdźcie do mnie na streama jutro w piątek o godzinie 21.
Ej, ale czemu tak jest?
Jutro o 21 zapraszam na streama, jak coś. Kanał Vitrox.
Wygładzanie krawędzi może wyłączę.
Weź ten, mów o moim streamie jutro.
Czekaj, czekaj.
Promuj mnie też.
Czekaj. Coś próbuję.
Czekaj, to wiesz.
<laughs> Co wiesz?
Nie wiem. Chciałem coś powiedzieć, nie wiedziałem, co wymyślić.
To przez ten stres, bo stream.
Po.
Nie cię rozumiem. No czemu ja mam tak niskie FPS-y? No bez przesady, kurwa. Może jakbym na... Nie wiem, na Twitchu jakbym ten, to przecież i tak bym musiał OBS-a odpalić. W sumie. Nie?
Spróbuj może na Twitchu, będziesz miał mniejsze lagi.
No ale ja nie mam tam ten, musiałbym znowu 24 godziny czekać, bo to jest tak jak na tym, nie?
No. Nie masz tam konta?
No mam konto, ale no streama jak chcę odpalić, to muszę tam ten. To włączyć.
Ale ty nie odpalałeś jeszcze?
Patrz, pa! Zabiłem! Ale łatwe są te boty.
Nie odpalałeś jeszcze tam streama?
Nie. Nie zabiłem tego. Twitchu jakbym to czekać, bo to jest tak jak na tym, nie? Zabiłem! No mam konto, ale... Widziałeś, jak zabiłem?
Czekaj, patrzę teraz.
Nie, ale bez kitu gram Caitlynką, fajnie mi się nią gra strasznie. Kupiłem ją dzisiaj i będę nią grał sobie.
A. O wy kurwy.
Na tym koncie.
Piknęli Xina.
No i chuj, nie wiem, patrz na moje FPS-y, to jest masakra. Nie wiem, czemu tak działa. Wiesz czemu?
Nie wiem. Piknęli Xina.
Może zaraz zobaczę w sumie na neta, czemu tak jest. Nie no, jest tak chujowo, że mnie nawet boty zabijają, nie? Przez te FPS-y. Także XD. Znaczy w sumie teraz jeszcze nie jest najgorzej. Ale jak będę grałem online, to było chujowo na maksa.
Nie wiem, co ci powiedzieć. Co ci doradzić.
A może tu się daje jakoś ten ustawić, co? W tym, w OBS-ie czy nie?
Na OBS-ie, nie da się na OBS-ie, żeby było ten. Gorsze, będziesz miał, żeby ludzie nie mieli w HD, tylko będą mieć gorsze.
Co?
Chodzi o to, że w OBS-ie możesz ustawić coś takiego, że przesyłanie będzie jakby gorsze i będzie gorszy obraz wyświetlany.
Gdzie to ustawić?
W obraz, ale będziesz musiał zakończyć streama, bo to się tylko da poprawiać, jak jest ten. Ale wpisz sobie na necie dokładnie, ja tam musiałbym to ci pokazać. To musisz obraz, tam masz
Czekaj chwilę. Ja wejdę na neta i zobaczę, poszukam w ogóle o tym. Jak już zaraz druga będzie, ja muszę iść spać. Kurwa. No chuj nie jest. Czekaj, bo mi zaraz jakieś pornole wyjebią, że ten... Szukałem. Co ja miałem zrobić? Jak zwiększyć FPS w grach przy stream. Stream OBS, drop FPS. Bitrate nie ma tu nic do rzeczy oczywiście.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Co? Ustal wszędzie stałą wartość to, gdzie jest napisane skalowanie do wyłącz. W ustawieniach obrazu i wyjścia ustaw stałą wartość na przykład 720. Rozpocznij stream. Ciekawe, czy mi się w ogóle to odpali teraz. Jak wyłączyłem, nie wiem, czy muszę wchodzić z powrotem na YouTube'a jeszcze?
Nie wiem. Chyba nie, no nie ten. Jak odpalasz na OBS-ie, to nie musisz wchodzić na tego.
No tu jest, że jest offline transmisja. Chyba jednak trzeba wejść tam na YouTube'a, żeby to odpalić. Kurwa mać, no. Uff, jak jest gorąco, ja pierdolę. No, jest offline niby. Kurwa, mogłoby się to zacząć, czy nie bardzo? Aha, nie mogę zacząć w ogóle streama. Czemu jestem sobie? Rozumiesz to, Vitrox? Vitrox.
To słyszę.
No, że już miałem streama, to sobie włączyłem.
Bo skupiałem się na ganku, no.
A kim grasz?
Za kim?
Kim? Izakiem?
Za kim?
Izak w sumie jest dobrym streamerem, no. Izaka polecamy, nie?
Tak, tak.
Kurde. Ale jest też taki jeden streamer, jak on ma? Vitrox? Chyba jakoś tak?
Bitrox, no.
I on jest chujowy, nie oglądajcie go. Chuj, że i tak stream nie działa, ale mówię, nie do widzów.
Najlepszy streamer na świecie. <laughs>
No czemu kurwa jest znowu? Ale mnie wkurza ten OBS i to wszystko. Jaki to jest...
Czy może mi zacząć to nadawać na żywo w końcu, czy nie bardzo?
Nie wiem.
XD, dobra, znowu nie działa. W ogóle. Co się stało, że zrobiłeś jakieś znowu ten...
Takie ten... Ślina mi ten...
Co?
Ślina mi utknęła i...
<laughs> Jak ci może ślina utnąć? Słyszysz?
Widzów twoich.
No. Pewnie ta. O jest! W końcu załapało. Kurwa jego mać. Dziękuję. Panie Boże, dziękuję. Co, znowu grę niestandardową muszę? Ja pierdolę. Tryb draftu. Nie no, to nie będziesz Caitlyn grał. Bocie jebany, ja będę grał Caitlyn. Nie, dobrze mówię Witrox.
Tak, tak.
Zbanuj bohatera. Z.
Panujesz na botach?
O, bo taką odpaliłem. Dobra, Yuumi. Drugi. Ban. Yuumi jest OP. Trzeba ją banować.
Bo...
Co jeszcze? Ahri jeszcze można zbanować, bo też jest OP. Nie no, takie speedy sobie banuję. I wybieramy Caitlyn.
Biorę tę sprawę.
No weź się ogarnij, kurwa.
No ten.
Jesteś popierdolony. Człowieku. Idź się kurwa leczyć. Słyszysz, co do ciebie mówię?
To!
Idź się kurwa leczyć.
Czemu?
Przyjebany jakiś jesteś.
Czemu?
Robisz jakiś...
No bo mi ślina.
Co ci robi, kurwa?
Utyka mi ślina w gardle.
Jak ci może utykać ślina, kurwa?
Po prostu ja tak mam, że mi tak utyka ślina w gardle.
No ty jesteś pojebany.
Nie. Po prostu nie tylko chwilę.
No tak, kurwa, jesteś w chuj pojebany.
Nie.
Dobra, wczytało mi.
Jak będziesz starszy, to zrozumiesz.
Aha. Aha, wiesz, ile mam FPS-ów? Dobra. No nie robię tego streama w ten.
A ile masz FPS-ów?
40, kurwa. No, mam na średniki wygładzanie krawędzi wyłączone. No to jest XD, kurwa. Jeszcze gorzej chodzi jak wcześniej. Dobra. To jest żałosne, kurwa mać. Naprawdę. Zajebista karta graficzna, która nie może uciągnąć jednego, kurwa.